Ten sklep obok nas jest zamknięty?
Tak, musimy iść do piekarni.
O rany.
Cześć, Ola!
Kto to jest?
O, co on tutaj robi?
Cześć.
Cześć! Co ty tutaj robisz?
Przyszedłem powiedzieć dzień dobry mojej najpiękniejszej kuzynce.
<laughs> To musisz powiedzieć dwóm. Bożena to jest Miłosz, nasz kuzyn.
Dzień dobry.
Cześć.
Yy, słuchaj, Ola, masz chwilę?
Niestety, spieszę się, wiesz, jestem umówiona.
Aha, to szkoda, bo chciałem cię zaprosić na kawę. To znaczy was.
Ale Bożena też się spieszy, bo idzie do szkoły.
No to chyba mam kiepski poniedziałek.
No.
<laughs> To wiesz co? To weź chociaż... Weź chociaż to.
A co to jest?
Zobacz.
To zobaczę już w domu, okej?
A to może ja was podwiozę.
Nie, nie, metrem będzie szybciej, ale dziękujemy. Pa!
Cześć.
Co to za kuzyn?
Dziesiąta woda po kisielu. Syn Kazunia spod Turku.
To mamy jakichś kuzynów pod Turkiem?
<laughs> No to wygląda.